Witam Was na kanale GraczFun. W dzisiejszym materiale przeniesiemy się do uniwersum Władcy Pierścieni, ponieważ chciałem odpowiedzieć Wam na pytanie, czy Gollum był wyjątkowy, a jeśli nie, to czy każda postać ze Śródziemia mogła go zastąpić. Posłuchajcie, Gollum przyszedł na świat około dwa tysiące czterysetnego roku trzeciej ery jako hobbit Sméagol i wywodził się ze szczepu Storów, którzy od pokoleń zamieszkiwali nad Anduiną. W tamtych czasach nie był kimś wyjątkowym, chociaż wśród swojej rasy jego rodzina była szczególnie poważana, ponieważ jej przedstawiciele byli po prostu niewiele więksi od pozostałych hobbitów. Sméagol z charakteru był niezwykle dociekliwym i wścibskim młodzieńcem, który interesował się wszystkim, co go otacza. Szczególnie jednak podobał sobie historię Śródziemia, którą poznawał między innymi poprzez kopanie w ziemi i odnajdywanie reliktów zamierzchłych czasów. W czasie swoich sześćdziesiątych trzecich urodzin, spędzając dzień z kuzynem Digolem na polach Gladden, jego przyjaciel wędkując został wciągnięty do wody przez wielką rybę i odnalazł na dnie akwenu jedyny pierścień. Sméagol, widząc świecidełko, zażądał od kuzyna, aby ten dał mu go w ramach prezentu, gdyż tak nakazywała tradycja ludu hobbitów. Jednak ten odmówił, po czym wywiązała się między nimi walka skutkująca śmiercią Digola. Od tamtej pory Sméagol, ogarnięty wpływem pierścienia Saurona, używał go do uprzykrzania życia swoim rodakom, a jego charakter i wygląd stopniowo zaczął ulegać zmianie. Ostatecznie został przez to wygnany przez seniorkę rodu, która dla świętego spokoju pozbyła się Golluma, bo tak go już wtedy przezywano, z wioski Storów. Jedyny pierścień mocno wpłynął na Sméagola, powodując, że ten doznał rozdwojenia jaźni i z jednej strony traktował artefakt jako swój największy skarb, a z drugiej strony go nienawidził i chciał za wszelką cenę od niego uwolnić. Moc pierścienia dawała mu również długowieczność i odporność na starzenie i choroby. Jego wpływ złej siły zmienił również niegdysiejszego hobbita w monstrum, które swoim wyglądem nie przypominało już Sméagola z dawnych lat. Pierścień zdeprawował hobbita, wzmacniając jego wszelkie negatywne cechy, powodując, że jaźń Golluma była w stanie zabić w obronie swojego skarbu. Historia tej postaci była tragiczna i pokazywała, w jaki sposób niegodziwa moc Saurona potrafiła wypaczyć i zniszczyć istoty, z którymi się zetknęła. Energia, jaką dysponował pierścień, była wyjątkowo potężna i nawet potężni magowie pokroju Gandalfa musieli uważać na jej zgubne działania. Pewną odporność na jego działanie posiadały głównie istoty, które miały dobre i czyste serca. Dlatego też Frodo Baggins dzięki nadzwyczajnej sile charakteru był w stanie opierać się pierścieniowi, który jednak mimo oporu powoli wyniszczał swojego użytkownika, próbując go zdeprawować. Ostatecznie każda istota, która zetknęła się z pierścieniem, mogła skończyć jak Gollum, jednak było to uzależnione od charakteru danego bohatera. Proces przebiegał znacznie szybciej u istot posiadających negatywne cechy, czy też skrywane w duszy zło, zaś znacznie wolniej u skrajnie dobrych bohaterów, którzy mimo wszystko musieli walczyć, by nie ulec wpływowi pierścienia. Podobny efekt było przykładowo widać u Bilbo, który początkowo opierał się wpływowi pierścienia i można było odnieść wrażenie, że jest odporny na jego moce. Jednak ostatecznie i na nim moc Saurona wyryła piętno i zaczęła zmieniać jego charakter i wygląd.
Podsumowując, każdy bohater, czy to hobbit, człowiek, elf czy krasnolud, mógł skończyć podobnie do Golluma. Proces ten finalnie był nie do zatrzymania, jednak u jednych doszłoby do tego szybciej, a u innych z racji na moc charakteru znacznie później. Jeśli materiał przypadł Ci do gustu, to napisz w komentarzu hasło Bitwa Pięciu Armii. A i pamiętaj, że podobnych filmów jest już ponad tysiąc na kanale. Tymczasem uważaj na trolle, które okupują leśne trakty. Trzymaj się, cześć!